Witam serdecznie wszystkich katechetów. Moje słowa chcę skierować dzisiaj przede wszystkim do katechetów szkół ponadpodstawowych naszej diecezji opolskiej. Już od jakiegoś czasu docierają do nas różne informacje na temat sytuacji w szkołach średnich, jeżeli tak kolokwialnie możemy powiedzieć, dotyczącej katechezy, frekwencji, zwalniania się czy wypisywania z lekcji religii. Myślę, że nadszedł taki czas, abyśmy wspólnie zastanowili się nad tym, co dalej, poszukali różnych rozwiązań, czy też naprawienia sytuacji, którą aktualnie mamy i wspólnie przeżywamy. Jestem po rozmowie z naszym księdzem biskupem, który zachęcił mnie także do zorganizowania spotkania dla wszystkich katechetów szkół ponadpodstawowych, nie tylko województwa opolskiego, ale tak jak wspomniałem, całej naszej diecezji opolskiej. Chcielibyśmy razem porozmawiać na temat tego, co dzieje się w szkole ponadpodstawowej dzisiaj, gdy chodzi o lekcje religii. Dlatego zapraszam wszystkich katechetów szkół ponadpodstawowych dziesiątego marca w piątek na godzinę piętnastą trzydzieści do auli Muzeum Diecezjalnego w Opolu, która mieści się w pobliżu naszej kurii diecezjalnej. Myślę, że bez trudu znajdziecie to miejsce. Na spotkaniu będzie obecny nasz biskup ordynariusz. Mam nadzieję, że będzie już w pełni sił. Dziękuję za modlitwy w jego intencji o szybki powrót do zdrowia. O tę modlitwę dalej proszę. Także na spotkanie zapowiedział się nasz opolski kurator, który także chce się podzielić swoimi spostrzeżeniami dotyczącymi lekcji religii w szkołach ponadpodstawowych. W tych dniach wysłaliśmy zaproszenia imienne do Was, zarówno do świeckich katechetów, jak i do sióstr zakonnych i księży. Bardzo proszę potraktować je jako obowiązkowe, jako obowiązkowe zaproszenie. W sytuacjach niemożliwości bycia na tym spotkaniu proszę indywidualnie o usprawiedliwienie, podanie ważnej przyczyny. Do każdego pisma, które wysłaliśmy do Was, została załączona taka ankieta, którą prosimy o wypełnienie.
dotycząca stanu katechizacji w waszych szkołach. Wszystkie dane, które tam zostaną podane, będą wykorzystane w takim wewnętrznym użytku naszego Wydziału Katechetycznego. Bardzo gorąco zapraszam, zachęcam Was do tego spotkania dziesiątego marca w piątek o godzinie piętnastej trzydzieści tu w Opolu w auli Muzeum Diecezjalnego. Chciejmy wspólnie pochylić się nad ważnym problemem katechizacji w szkołach średnich. A tym, którzy rozpoczynają za chwilę ferie w województwie opolskim, życzę, aby był to dobry czas nabrania sił i mocy, także odbudowy nie tylko ciała, ale i ducha, byście z nowymi siłami podjęli zadania i wyzwania, jakie na was czekają. Chcę też zaznaczyć, że to spotkanie dla katechetów szkół ponadpodstawowych będzie miało charakter też corocznych spotkań rejonowych, ale o tym w szczegółach dowiecie się już na samym spotkaniu. Zapraszam i szczęść Boże wszystkim.